Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku serii horoskopy. W dniu dzisiejszym chciałabym omówić horoskop na rok 2021 dla osób spod znaku wagi. Horoskop staram się omawiać konkretnie, rzeczowo, zdarzeniowo, tak aby również zawierał informacje dotyczące sfery życia, takich jakie uczucia, sprawy zawodowo-finansowe, jak i też te zdrowotne. Horoskop będzie tutaj dwuetapowy. Na początku powyciągam z miesiąca na miesiąc możliwie jak najwięcej informacji, które karty chcą dla Was przekazać. Później układ 12 domów, no i na finiszu przesłanie z kart opiekuńczych. Pamiętajcie o tym, że prognozy z kart, wróżby, to są wskazówki, to są nośniki informacji, które pomagają nam zmieniać bieg zdarzeń, gdy tego potrzebujemy. Karty to nie wyrocznia. One są wspaniałym narzędziem niosącym wskazówki i warto mieć to na uwadze i nie opierać się na tym, aby decydowały za nas, a czyli to, żeby nam nakazywały, one nam podpowiadają. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z tarotem, karty anielskie, numerologia, rytuały również nie są mi obce. Na kanale, kochani, nie tylko horoskopy, również seria Wasze pytania, moje odpowiedzi. Zapraszam Was do zerknięcia. W tej serii dostajecie odpowiedzi na pytania, które kierujecie do mnie drogą SMS poprzez magiczne wrota. Jak to wszystko wygląda, dedykowana playlista Wam to wszystko wyjaśni. Również seria Pika Kart, Nauka Tarota, piątkowe live, gdzie spotykamy się wszyscy. Niektórzy, by odnaleźć odpowiedzi na swoje pytania, a inni po prostu ze sobą rozmawiają na czacie. Zatem jeżeli chciałbyś, chciałabyś zobaczyć, jak to wszystko u nas wygląda, to jak najbardziej serdecznie Cię zapraszam. Przechodzę jednak do rzeczy, tak aby nie przeciągać. Talia to tarot snów, karty opiekuńcze jako przesłanie na rok dla wagi. Zatem karty widoczne są i już patrzymy. Waga w 2021 roku. Waga w 2021 roku. Waga. Jakie tutaj są możliwe zdarzenia dla wagi?
Jakie są tutaj możliwe zdarzenia dla wagi na rok 2021? I teraz jak to może wyglądać w styczniu? Jeżeli chodzi o styczeń, karty pokazują tutaj, abyście w historiach zawodowych nie dali się skusić do złego. Karty też pokazują, że ktoś może Was do czegoś namawiać, żebyście też tego nie robili. Również karty pokazują, że będą możliwe jakieś współprace, działanie na współ z kimś tutaj. Nie do końca będziecie jakby mieli taki pełny obraz, czy to będzie też tym czynnikiem opłacalnym, ale będzie tutaj trzeba wykazać się konsekwencją, systematyką, nie odkładać niczego na później, aby to się realizowało w pozytywie. Jeśli szukacie pracy, to tutaj karty pokazują, że poszukiwanie pracy dobrze by było rozpocząć poprzez polecenia. Ktoś kogoś komuś poleca, zatem przez osoby z otoczenia, być może znajomych, być może poprzez byłych współpracowników, jeśli macie taką możliwość. W historiach zdrowotnych warto zwrócić uwagę na oczy, uszy, zatoki. Również karty pokazują tutaj, żeby zadbać o to, aby się wysypiać, bo karty pokazują, że możecie zasypiać bądź przegapiać ważne wydarzenia, okoliczności w styczniu, a szkoda, żeby tak było. W sytuacjach emocjonalnych karty pokazują tutaj raczej związki przelotne niż długotrwałe, być może jakieś romanse, takie romanse, które namiętnością się bardzo dużą będą wykazywały, no ale namiętność jest, ale nie wiadomo co dalej, czy ciągnąć tą relację, czy też nie. Zatem jeżeli jest to dla Was czynnik wystarczający, to wiecie co robić, jeśli nie, no to też macie informację, jak to będzie wyglądało. Raczej coś przelotnego, ulotnego niż trwałego. Osoby, które są w związkach, warto, aby zadbać o to poziom tutaj zainteresowania, tak żebyście się czuli dla siebie atrakcyjni, żeby tutaj się monotonia nie wtargnęła, czy też nie rozgościła. Jeżeli chodzi o luty dla wagi, ważne jest też to, żebyście poprzez własne lęki, poprzez własne obawy nie storpedowali sobie jakiejś szansy. Rycerz monet z księżycem. Nie wiem, czy jestem gotowy, gotowa na to przedsięwzięcie. Nie wiem, czy dam radę. Dasz radę, bo te lęki są w głowie, a nie powód faktyczny, który macie tutaj odwodzić od tego zamierzenia. Karty też pokazują, że tutaj mogą pojawiać się jakieś kontrole, mogą się tutaj realizować również patrzenie Ci na ręce, zatem bądź ostrożny, bądź ostrożna. W historiach zawodowych końcówka lutego pokazuje się jako coś owocnego, coś stabilnego. Osoby, które pracują u kogoś i czekają na przedłużenie umowy, jeśli się wykażecie inicjatywą, to jak najbardziej jakby kontynuacja może przy Was być. Osoby, które chciałyby inwestować w nieruchomości, karty tutaj zarysowują zdarzenia, żeby posiłkować się opinią jakiejś osoby z otoczenia, która może Wam wskazać być może rodzaj, bądź miejsce, bądź sposób, jaki to się ma realizować. W historiach emocjonalnych karty pokazują tutaj, że mogą się pojawiać związki, ale związki tak zwane z wyrachowania, intratne, czyli każda ze stron coś z tego też ma. Związki, które są długofalowe, mogą przekształcać się w związki na zasadzie wspólne tworzymy gospodarstwo domowe, czyli być może wspólne też zamieszkanie. Jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, warto zwrócić uwagę na to, co nam w głowie siedzi, na to, żeby nie generować stanów lękowych i żeby poprzez jakieś tam lęki w głowie wytwarzane nie torpedować sobie możliwości. Jeżeli chodzi o kwestię marca, w marcu możliwa nowa ścieżka zawodowa, możliwy awans, również nowe opcje, być może nowa praca ze zmianą branży włącznie, nowa karta, carte blanche, czysta karta, która się tutaj rysuje w aspekcie zawodowym, coś nad czym będziecie jakby pracowali, będziecie chcieli realizować się bardzo aktywnie w tymże projekcie i to będzie związane również z tym, że pokochacie jakby historie zawodowe. Mam wrażenie, patrząc w tą sekwencję kart, że to może być czynnik na zasadzie pracuję, bo kocham, pracuję, bo lubię i jeszcze mi za to płacą, zatem tego Wam życzę jak najbardziej. Jeżeli chodzi o kwestie tutaj emocjonalne, karty pokazują tu, że w historiach bądź w środowiskach pracy możecie poznać kogoś, kto Was będzie darzył uczuciem, bo mi się tu pokazuje nowa historia emocjonalna. Osoby, które chciałyby powiększać status rodziny, karty pokazują tutaj, że będzie trzeba coś jeszcze uzupełnić w organizmie, aby to się mogło zrealizować i mogło to się też tutaj czynić. Osoby, które są aktywne zawodowo, ważne jest też to, żeby praca nie przysłoniła innych sfer życia, bo możecie się tak mocno skupić na pracy, że innych rzeczy wokół nie widzicie. Patrząc dalej tutaj dla wagi na kwiecień. W kwietniu karty pokazują, że ktoś z przeszłości bądź ktoś, kogo znacie, może chcieć do Was się zbliżać, może chcieć tutaj bardzo mocno Wasze względy zabiegać. Karty pokazują tutaj, że osoby, które być może się rozstały jakiś czas temu, będą miały szansę na reaktywację tej relacji i wcale nie będzie to takim złym pomysłem, bo Wy coś z tego też wyciągniecie i możecie realizować się w coś stałego, jeśli mądrze do tego też podejdziecie. Jeżeli tutaj chcielibyście powiększać status zawodowy, poszerzać horyzonty, no warto tutaj wspierać się z kimś. Mam wrażenie, że wagi ogólnie poprzez komunikację z innymi, wsparcie, współpracę mogą osiągać bardzo wiele, bo to się już jakby zaznacza, że osoby trzecie czy też współpracę mogą dawać bardzo fajne rezultaty. Również osoby, które chciałyby w tym czasie nawiązywać długofalową współpracę, to będzie to jak najbardziej możliwe. W historiach zdrowotnych zwracać uwagę na to, aby się tutaj coś w hormonach nie wydarzało, na zasadzie takim, że coś nie produkuje się tyle, ile powinno. Ale również jeżeli chodzi o panów w historiach zdrowotnych, to karty pokazują tutaj, żeby zwrócić uwagę na krążenie i ciśnienie krwi, bo mogą się pojawiać jakieś, nazwijmy to, powody do tego, aby się tym zainteresować. I powroty w związkach możliwe. Również tutaj historie związkowe długofalowe się też mogą realizować. Poznanie nowej partnerki do związku, ale również i wchodzenie w relację z kimś, kogo znacie. Styczeń, luty, marzec, kwiecień. Maj. W maju warto zwracać uwagę na stan psychiczny, melancholijny stan, taki moment zmęczenia umysłu mi się pokazuje. Również możecie mieć dość ludzi, którzy czegoś od Was chcą. Mam takie przesilenie w kontaktach. Możecie, tutaj jakby jest energia, która mówi o tym, żeby współpracować, żeby komunikować się, ale tutaj możecie też potrzebować takiej chwili wytchnienia i warto sobie tą chwilkę tutaj w tym miesiącu dać. Również uważajcie na komunikację, bo może być mylnie interpretowana, bądź słowa źle, nazwijmy to, poskładane w pierwszej wersji czytania mogą generować jakieś kłopoty, czyli zanim zareagujesz, przeczytaj 2-3 razy, żeby później się tłumaczyć nie trzeba było. W historiach pracy praca zdalna, ale u niektórych może też generować się bardzo dużo pracy. Szanujcie swój organizm i czas pracy. Jeżeli chodzi o historie związkowe, to tutaj możecie się oddalać od siebie, możecie potrzebować takiej przestrzeni i warto sobie też ją dać. Nowej jakby historii tutaj nie widzę, żeby miała się realizować. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj. No to w czerwcu karty pokazują tutaj, że mogą być jakieś polemiki, czy też przeciąganie liny wśród przyjaciół i też rodziny. Tak jakby ktoś walczył o swoją rację tutaj. Jeżeli masz rację ty, to jak najbardziej walcz o swoje zdanie. Karty pokazują tutaj, żebyś uważał, uważała na otoczenie, które może mieć mylny wizerunek Twojej osoby bądź sytuacji, w której się znalazłeś, znalazłaś. I żeby to sobie weryfikować, a nie poprzez ocenę osób z zewnątrz podejmować też decyzje. Zwrócić uwagę również na układ limfatyczny, na to, aby woda w organizmie się nie zatrzymywała, ale również karty pokazują tutaj, żeby otoczenie nie wpływało na to, jakby się nakręcacie przede wszystkim negatywnie. W relacjach Tutaj nie ograniczać partnera, partnerki. Jeżeli ktoś chce wyjść na przysłowiową kawę z koleżanką, z kolegą, to będzie to potrzebne i wszelkiego rodzaju próby ograniczeń mogą spowodować to, że ktoś wybierze jakby towarzystwo niż Was. Zatem taka jest tutaj też podpowiedź. Karty pokazują też, że tutaj mogą się pojawiać historie emocjonalne poprzez jakieś kłótnie bądź spięcia, a zatem kto się czubi, ten się lubi. Zawodowo warto postawić na siebie, warto się wykazać, ale nie rysować scenariusza na wyrost. Zatem jeżeli coś potrafisz, to to zaznaczaj, ale nie określaj swoich talentów, których nie masz, bo to wyjdzie na jaw i na przykład możesz tutaj sobie spowodować utratę pozycji, a szkoda. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. No to w lipcu. W lipcu karty pokazują możliwe powroty do sytuacji, która dawała Wam komfort i prestiż finansowy, również możliwe zyski poprzez to, co potraficie, możliwe powroty do miejsc pracy, o które być może walczyliście kiedyś, być może poprzez rację sytuacji, która się realizowała teraz w Polsce, czy też za granicą, jakkolwiek, w jakimkolwiek miejscu jesteście, będziecie mieli szansę na powrót do tego, co było. Karty też pokazują tutaj, że możliwe jakieś zaręczyny, możliwe tutaj okoliczności z dziećmi w tle, czyli jakieś zaproszenia mogą się też realizować. W ogóle ten miesiąc mi się pokazuje w wspomnieniach, w analizie tego, co było w przeszłości, powroty do tego, co dawało satysfakcję finansowo-zawodową, powroty do starych miejsc pracy, ale również do tego, aby w końcu zacząć być może realizować się zawodowo w tym zawodzie, który został przez Was wyuczony i z takim też zamiarem. Intratne umowy, współpracę i transakcje się tutaj rysują. A w historiach emocjonalnych rozpoczynać coś od przyjacielstwa, by mogło to się przerodzić w coś bardzo, bardzo trwałego. Zaręczyny, o ile nie zaślubiny, również tu się mogą realizować. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec. W sierpniu zmiana jakby perspektywy, będziecie na wiele spraw patrzyli już troszkę inaczej, dacie sobie szansę na to, aby nabierać dystansu do tego, że i też taki moment, że ja już nic nie muszę, ja co najwyżej mogę, ale też i poprawa komunikacja z otoczeniem mi się rysuje, również szansa na to, aby wykazywać się zawodowo, jeżeli macie tutaj z jakiegoś powodu jakieś perturbacje w historiach zawodowych, warto dać sobie szansę na to, aby korzystać z nowych opcji, z nowych możliwości. W emocjach tutaj jakieś zaproszenia. Warto zadbać też o sferę intymną, żeby ona była aktywna, bo ona może też spowodować kłopoty w związkach.
Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień. We wrześniu karty pokazują tutaj możliwe kontrole, patrzenie Wam na ręce, sprawdziany. Karty też pokazują, że wielu z Was będzie miało szansę na to, aby zdawać jakieś egzaminy z obcego języka, ale również jeżeli chcielibyście zmienić tutaj status zawodowy za granicą, w tle również będzie to możliwe. Karty też pokazują tutaj, żeby inwestować również w języki, bo one dadzą Wam finalnie komfort. Karty też pokazują, gdybyście podróżowali w tym czasie, uważać na zguby, straty, bo one mogą się przy Was realizować poprzez jakąś nieostrożność, taką roztropność. Tu się pokazuje też strata. Gdybyście chcieli inwestować w podróż, to zweryfikujcie sobie koszta, bo może się okazać, że więcej Was to kosztuje niż pierwotnie zakładaliście. Możecie również tutaj mieć kłopoty w relacjach, bo karty pokazują tutaj, że poprzez niepotrzebne słowa, zubożenia w emocjach się rysuje, zatem zanim coś wypowiesz, przemyśl, czy akurat tych słów chciałaś, chciałeś też użyć. A również karty tutaj pokazują, że w relacjach warto dotrzymywać sobie słowa. A w historiach zdrowotnych układ pokarmowy, wątroba, warto zahaczyć wiedzę również z aspektu medycyny szeroko pojętej, medycyny niekonwencjonalnej, ale również jeżeli jesteś osobą, która by chciała realizować się holistycznie w aspekcie tutaj uzdrawiania, również to się może zrealizować, o ile będzie to Twój plan, a nie, że ktoś Cię tam zabierze, bo wtedy z tego nie ma korzyści. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień. W październiku idź do przodu, masz szansę na sukcesy, nad którymi będzie trzeba troszkę pochodzić. Koło fortuny możliwe małe wygrane tutaj się rysują. Zadbajcie o układ hormonalny, układ odpornościowy, bo możecie, tak nazwijmy się, czuć trochę w kratkę. Dziś tak, jutro nie i tak dalej, i tak dalej. Sukcesy na poziomie zawodowym. Również jeżeli chcielibyście tutaj inwestować w środki ruchome, to w pierwszej połowie tego miesiąca tak, później już niekoniecznie, jakby energia jest korzystna. W związkach zwolnione tempo po połowie miesiąca. Ważne, żeby tu się nie wtargnęła monotonia, nuda, bo ktoś może chcieć szukać innych atrakcji, ale również możecie kogoś poznawać do relacji i ktoś może stawać, relacje karmiczne się tu mi też przy Was pojawiają. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik. No to tak, listopad. W listopadzie odchodzicie od własnych kompleksów, od tego, że nie czujecie się w jakiś ten sposób komfortowo. Być może tutaj osoby, które mają problemy z własną akceptacją, w końcu tą akceptację w sobie znajdą. Być może, jeżeli ktoś ma, nazwijmy to, nadwagę, zbędne kilogramy, to tutaj jest też proces jakby twórczy, W tym aspekcie i możecie również nad tym pracować. Warto wtedy nie korzystać z półśrodków i też jakby usprawiedliwiać pewnych zadań czy też działań, tylko działać na 100%, bo w innym wypadku tutaj możecie czuć się zawiedzieni, że nie tego chcieliście. Jeżeli tu macie szansę na to, aby odchodzić od kompleksów, jeżeli macie plan, a na przykład przechodzić na inny styl życia żywieniowy, to nie może to być na tak zwanych półśrodkach, bo wtedy to skończy się za szybko, a szkoda. W historiach emocjonalnych będziecie odchodzić od tych osób, które Was oszukują, które Was skrzywdziły i sobie już na to nie pozwolicie. Również nie pozwalajcie na tym, że ktoś, kto ma niskie poczucie własnej wartości, budował je na Waszej krzywdzie. W środowisku zawodowym uważać na opinię, na wyciąganie informacji. Jeśli macie jakiś pomysł do zrealizowania, to go zróbcie, nie pytajcie kogoś, czy to jest dobry pomysł, bo ktoś to wykorzysta i poczujecie się oszukani. W zdrowiu karty pokazują tutaj uważać na kości, mięśnie, stawy. I jeżeli by Wam przyszła tutaj na przykład do głowy historia z akupunkturą, to ona nie da tego, co pierwotnie myśleliście, że może Wam dać w tym momencie. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad. No i grudzień dla wagi. W grudniu karty pokazują tutaj, że będziecie walczyć trochę przeciw sobie i walczyć ze sobą. Warto wykazywać się i korzystać z własnych talentów, ale również i dwutorowość zawodowa, również wybory pomiędzy dwiema opcjami w historiach zawodowych, ale również karty tutaj pokazują, że możecie się czuć takie, jak to się mówi, na dwoje babka wróżyła, nomen omen. W każdym razie karty pokazują, że z jednej strony będziecie potrzebowali przestrzeni, a z drugiej strony komunikacji i kontaktu. I tak jakbyście sami nie wiedzieli, co macie robić, szarpiecie się sami ze sobą. Karty też pokazują, że tutaj w historiach zawodowych może być duża konkurencja, dlatego też warto, aby to, co w tobie jest najcenniejsze, wyłożyć i przedstawić Twój plan działania. A również może być coś na tak zwane doczepkę, być może jakieś zastępstwo, które się miało realizować chwilowe, a może się tutaj to wytworzyć jednak na dłużej. W relacjach międzyludzkich możecie poczuć takie, potrzebuję trochę przestrzeni i ją sobie jak najbardziej dajcie. Ale również, jeżeli czujecie się samotni wśród ludzi, to znajdźcie powód, skąd takie poczucie i czy czasem nie jest tak, że to Wy nie wychodzicie z prośbą, z inicjatywą, a ktoś ciągle o Was zabiegał. Zastanówcie się nad tym. W zdrowiu tutaj karty pokazują, aby zwrócić uwagę na płuca. Tutaj się zarysowały. I żebyście czytali etykiety, jeśli jakieś lekarstwa bierzecie, bo tutaj może się okazać, że wzięliście to, co nie trzeba. I teraz tak, karta Giermka monet podsumowująca. Ucz się, poszerzaj wiedzę, dawaj sobie szansę, ale również i doświadczaj i pozwól sobie na doświadczenie, bo to Ci może dać bardzo wiele korzyści.
To teraz popatrzmy, co układ 12 domów dla wagi skrywa. Układ 12 domów, układ 12 domów, układ 12 domów, waga, układ 12 domów, waga, układ 12 domów, waga, układ 12 domów, waga. Na dzień dobry, karta dziesiątki kielichów. Dbajcie o solidne fundamenty, z których ruszacie w 2021 roku. O stabilizację, o komfort i poczucie bezpieczeństwa, ale też będzie to taki rok siewów, gdzie będziecie chcieli zapuszczać również korzenie. Zobaczymy, jak to będzie w historiach zawodowych. Warto się określać w historiach zawodowych, nie błądzić po omacku, nie szukać czegoś, bo te poszukiwania mogą w jakiś tam sposób przysparzać Wam tak zwanej ciężkości, a szkoda i wcale to nie jest też tutaj potrzebne. Karty pokazują tutaj, że możliwe powiększanie statusu majątkowego rodziny, ale również i jakieś tutaj historie spadkowe mi się pokazują przy Was jako możliwe realizujące. W każdym razie jakby regulowanie spraw majątkowych w celu przyszłościowo realizacji tutaj spadku, bądź Wy będziecie chcieli takie sprawy regulować na zasadzie w aspekcie już nazwijmy to prawnym, żeby wszystko było określone. Karty pokazują też praca nad związkiem, praca nad relacjami. Karty też pokazują, że pewnych rzeczy się będziecie uczyli od siebie, możliwe jakieś małe romanse, ale w finale, jeśli będziecie szli poprzez te lekcje i je przerabiali, możecie wejść w relację, która daje Wam też satysfakcję. Karty pokazują też, żeby nie oceniać pochopnie zamiarów innych, bo te założenia są za mocno zakotwiczone, czyli na przykład dzwoni jakaś pani X i mówi do Was i Wy mówicie nie odbieram, bo ona pewnie znowu chce to i chce to, a okaże się, że zupełnie nie z tym dzwoniła, no a później czujemy się ze sobą źle. W historiach zdrowotnych kości, mięśnie, stawy tutaj się pokazuje jako czynnik wart uwagi. Karta gwiazdy mówi o tym, że macie szansę w historiach zawodowych zabłysnąć. Macie szansę, gdy postawicie na swój własny rozwój, tutaj osiągnąć bardzo wiele dobrego. Karty też pokazują tutaj, że możliwe małe wygrane, ale z czymś, co trzeba zdrapać, odkryć. Zatem taka jest tutaj podpowiedź dla Was. Karty też pokazują, żeby historie zawodowe nie zakrywały związku, czyli żeby ta praca nie była powodem tego, że Wy gdzieś tam zapominacie o innych sferach, być może o partnerce, być może o partnerze, bo ktoś może czuć się zaniedbywany. Ósemka kielichów to jest odchodzenie od spraw, które mi nie służą. Ósemka kielichów również mówi o tym, że z pewnych rzeczy, które nie są dla Was komfortowe, będziecie też odchodzić. No to zobaczmy, co tu jest w przesłaniu z kart opiekuńczych dla wagi. Przesłanie z kart opiekuńczych dla wagi. Przesłanie z kart opiekuńczych dla wagi. Świadomość. Umacnij świadomość chwili obecnej. Sens życia, który poszukujesz, tkwi w teraźniejszości. I tym, myślę, pozytywnym akcentem zakończę ów horoskop. Mam nadzieję, że te informacje pozwolą Wam zapobiegać tym zdarzeniom, które nie pokazały się w takim super, hiper komforcie. Pamiętajcie o tym, że horoskop to jest historia możliwych zdarzeń, na które macie zawsze i wszędzie wpływ i nie dajcie sobie powiedzieć, że jest inaczej. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za Wasz czas, za zaufanie. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. Sukcesów na każdej płaszczyźnie, dużo zdrowia, miłości. Całuję. Pa, pa.